Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, a dziś mam dla was niesamowitą modyfikację, jaką jest modyfikacja iPod Mod. Em, wiele możliwości wraz z tą modyfikacją będzie e, dostępnych, ale tak szybciutko, krótkie info. O jeden dzień do przodu przesunąłem, przesunę e, wysyłanie filmów w tym tygodniu, czyli będzie to e, w tym tygodniu poniedziałek i środa, ponieważ w czwartek em, i piątek mam wyjazd klasowy, dlatego wtedy, wtedy żaden materiał się niestety nie pojawi. No dobra, więc przechodzimy do samej modyfikacji. No dobrze, a więc na początek standardowo zapraszam Was do skrzynek, gdzie zobaczymy crafting, e, bo, bo to jest również ważny element tej modyfikacji. A więc otwieramy pierwszą skrzynię, e, no i tu e, rzeczy, które mamy do stworzenia. Taką recepturą, e, z takiej receptury właśnie stworzymy w pewien sposób bateryjki em, do, do naszego iPada. Wiem, że tłumaczenie z mojej strony nie jest dokładne, ale ja e, w tym odcinku po prostu chciałem e, jakoś wam, wam to spolszczyć i, i powiedzieć po prostu, jak to wygląda i jaką pełni funkcję. A więc e, w taki oto sposób wykonamy jakby w pewien sposób obudowę, czyli wygląd zewnętrzny naszego e, iPoda. Następnie mm, w taki oto sposób wykonujemy mm, jakby jego wystrój, coś, coś takiego wnętrze. E, No i tak, e, na sam koniec, ostatni, mm, ostatnia skrzynia, ostatnie elementy craftingu. E, W taki oto sposób wyrabiamy jedną aplikację. E, No i łącząc te trzy elementy wyrobimy e, iPoda, ale bez żadnych aplikacji. Następnie obkrążamy go ośmioma aplikacjami. No i voilà, iPod gotowy, który jak sami widzicie może się po pewnym czasie wyczerpać. E, Nie jest go łatwo skraftować, ale uważam, że kraftować warto, ponieważ e, dodaje nam naprawdę ciekawe, mm, ciekawe dodatki. A więc prawym przyciskiem myszy otwórzmy może najpierw e, naszego iPada. No i jak widzicie, tutaj mamy podstawowe funkcje. A więc jest e, pierwsza z nich, e, Health Up, dzięki której możemy się uleczyć. E, Towarzyszy temu ponoć niezły efekt, e, do którego jest proponowane włączenie klawisza F pięć, a więc zobaczmy, jak to wygląda. Proszę, jak widzicie, takie dymki ogólnie pojawiają mi się nad głową i tak to wygląda. E, następnie kolejna z aplikacji jest to Time Up, e, dzięki której możemy sobie ustawiać dzień bądź noc, zależnie tak jak wolimy. E, no dobra, przechodzimy do kolejnej, a więc jest to Kill Up, dzięki której możemy się zwyczajnie zabić popro-, albo, e, set yourself on fire, mianowicie możemy stanąć w płomieniach, tak, e, po prostu, e, będziemy płonąć. A więc powróćmy. E, tu jest taki guziczek znany właśnie z, e, wszystkich produktów Apple'a, em, dzięki któremu możemy powrócić do menu. Jest także Music App, która uważam jest najbardziej wartościową. E, dzięki tej aplikacji odtwarzamy sobie dowolny, dowolny utwór, który teraz możecie usłyszeć. Chwilka dla Was na szybkie przesłuchanie.
Dobra. E, oczywiście możemy wyłączyć sobie nasze to menu i muzyczka w tle może grać podczas, podczas naszej podróży po, po świecie. E, dobra, jak to ogólnie wyłączyć? Ponownie wchodzimy w Music App, no i następnie Stop. No i już, e, zakończone. Następnie ponownie przechodzimy do menu i tutaj mamy opcję More Apps. E, no i tutaj oczywiście jest informacja More apps coming soon. E, you can also make an app. E, a, a app. E, make a G U I app, app name, e, and send it to me. My name on Minecraft Planet is Aircraft. Um, czyli oczywiście e, aplikacje powstają, ale my sami możemy, e, twórcy modyfikacji, nadsyłać swoje własne pomysły. Tu również jest menu app, e, która jak widać nie do końca działa. E, jest to coś takiego, że, że po prostu nas przerzuca do, do menu. E, wejdźmy sobie jeszcze raz na nasz świat. E, no i jak sami widzicie, mamy również Help App. E, no i tu ogólnie e, mamy opisane, co dany klawisz robi, czyli to jest przejście do menu, to jest w pewien sposób wyłączenie, a tu tymi klawiszami przerzucamy się po stronach, co sami możecie zobaczyć. Jest również T N T Up i tu mamy do wyboru wielki wybuch T N T, bądź mniejszy, bądź, bądź normalny. No i wybuchamy sobie i proszę, taki oto mały wybuch, mogę spowodować nieco większy wybuch. I tak to się prezentuje, ale wtedy mam coś problemy i wcinam się ogólnie w ziemię. Nie wiem, czy to jest spowodowane. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle uda mi się stąd wyjść. No cóż, jak widać, modyfikacja nie jest do końca dopracowana. No, ale żeby stąd się wydostać, mam nadzieję, że przyda nam się kolejna z opcji. Jedna z ostatnich jest to T P Up. No i tu Be Enderman, czyli stań się Endermanem. No i tu oczywiście możemy się teleportować jak chcemy w każdą praktycznie stronę świata. No, jak widzicie, wydostałem się właśnie stąd. No cóż, troszkę takie jak single player command, myślę, że pod to podchodzi, ale nieco ładniej wyglądające, trudniejsze do stworzenia. No i oczywiście rzecz, która może się w każdej chwili wyczerpać. Nie wiem dokładnie, ile użyć nam przysługuje, no ale spogląd-, sponglo-, spoglądnijmy na ostatnie <laughs> opcje. E, a więc tak, T N T Plus, e, tu możemy zrobić wielki wybuch i po prostu poczuć się jak naelektryzowany creeper. Mm, no i ostatnia jest to Dim, e, chyba Dynamic Up, z tego co wiem. E, no i w sumie to, to chyba nic nie robi, e, bo żadnego specjalnego efektu nie zauważyłem.
Również na trybie kreatywnym zauważyłem, że do tej modyfikacji są ogólnie słuchafony, ale raczej nie mają e, jakiegoś konkretnego zastosowania. No, a więc jeżeli o tą modyfikację, to wszystko. Wybaczcie za jakieś oczywiście proste błędy językowe, ale o tym już wspominałem. Jestem, dosyć długo spędzam czas w szkole, więc jest to dla mnie troszkę e, obciążenie i niełatwo się em, nagrywa przychodząc ze szkoły. No ale pomijając te wszystkie pierdoły, em, jeżeli odcinek wam się spodobał, miło jakbyście zostawili łapkę w górę, która mnie zawsze motywuje. No i cóż, to wszystko na dziś. Trzymajcie się, cześć.